Siemanko, kolejny tydzień to kolejne newsy. Ciągnący się z nami od tygodni łańcuch wiadomości kontynuujemy, dowiadując się, co tam słychać w obozie Atari, dlaczego koty tańczą z demonami, jak Szyszka planuje swój wylot do Japonii i czy Zordon zameldował się już u was w sedesie. Oto 10 newsów w 10 minut. Nie opadł kurz po pokolorowanej wersji na C64, a już mamy kolejną ofensywę Tony'ego. Można już pobierać kolejną wersję tej gry, tym razem na Atari ST. Niedługo Tomek pójdzie w konkury z Tetrisem i Doomem w kwestii ilości systemów, na jakie został przeportowany. Nie jest to jednak wszystko. Wersja z Atari XE/XL jest od teraz do pobrania za darmo. No cóż, podejrzewaliśmy to wszyscy i w końcu mówimy o faktach. Czyli w Fuji Cup zmierzy się Tony bezpośrednio z Rough in Trouble. Oj, będą wióry lecieć. A to przecież nie wszystkie pozycje, jakie się tam znajdą. Znany z mikrokomputerów klon Castlevanii, Beyond the Ice Palace, po kilku dekadach ma szansę na kontynuację. Po internetach przelewa się info, że premiera się nieco opóźni i zagramy w 2025 roku. No cóż, czekano tak długo, kilka miesięcy nie robi różnicy. Na trailerze wygląda to bardzo zgrabnie. Inspiracje Castlevanią są bardziej niż oczywiste, ale mi takie rzeczy nie przeszkadzają, dopóki gra się sama broni.
So, Raziel, here we are, finally.
W minionym tygodniu premierę miały odświeżone przygody Raziela.
I knew your every intention before you did.
Soul Reaver 1 i 2 są już dostępne na nowych platformach, więc można wciągać duszę i ścinać umarlaków, przy okazji przestawiając skrzynię w takich konfiguracjach, że aż czacha dymi.
You have released a multitude of horrors on this world.
Block puzzle w jedynce po prostu mnie niszczyły. Ta jedna z najbardziej epickich przygód, z jakimi miałem styczność, doczeka się również wprowadzenia komiksowego w przyszłym roku.
You have strayed from your purpose, and now behold the result.
Mam nieco info zakulisowych jako wspierający ten komiks, ale o tym w poniedziałkowym szorcie.
I am your creation, Kain.
You are mine for eternity. You have always been and will always be my Soul Reaver.
For a turn-based RPG like everything you've seen before.
Na Steam jest do pobrania od kilku dni gra Edge of Allegoria.
It's Age of Allegoria.
Indyk grubo zakorzeniony w staroszkolnych RPG, głównie tych z graj chłopców Nintendo. Stylizacja na klasycznego Game Boya wypada świetnie, gameplay wygląda trochę pokemonowo, a humor ma być ponoć rubaszny i generalnie taki, co się faków i cycków nie boi.
Battle your way across the land, mastering weapons and armor as you take on monsters of all shapes and sizes in an adventure dripping with nostalgia.
No brzmi ciekawie. Cena również wydaje się spoko, więc może ktoś z Was się skusi.
Meet colorful characters and uncover the secrets that Allegoria has in store. Forge your destiny and carve out your place in history as you bring together those who belong together and destroy those who stand in your way.
Here we go. There's a new video game being developed for the Mega Sega Genesis.
Pod jakże wiele mówiącą nazwą ZPF kryje się zapowiedź nowego szmupa na 16-bitowca Segi.
Nope, it didn't feel right. It's a shooter. A brand new shooter. Shmup.
Wcześniej był wsparty kampanią wspieraczkową, ale im bliżej premiery, tym chęć zarobku i oczywiście niesienia szczęścia graczom jest większa, więc i wy możecie teraz zamówić w formie fizycznej tego szpila.
Sorry. It's a video game, okay? I mean, you shoot at things. It's gonna be a lot of fun. And it's called CFB.
A ów szpil zapowiada się zacnie. Bossowie, 3 postacie do wyboru, różne zakończenia, 15 muzyczek i tony pocisków. Ponoć szykuje się też wersja na Steam w przyszłości i niewykluczone, że na inne platformy, jak zbiórki pójdą dobrze.
I can't stop thinking about that amazing trip we went on.
I know, I could have spent all day at that anime museum.
W grudniu na naszym rynku wydano planszówkę specjalnie z myślą o Szyszce, który planuje właśnie wyjazd do Japonii.
Oh, and do you remember that walk we took and the amazing sushi place we stumbled into?
I had so much sushi, <laughs> but the true highlight of the day was that sumo match.
A my w tej planszówce jedziemy do Japonii właśnie, w której no zaplanujemy wycieczkę do kraju kwitnącej wiśni.
When we went to Kyoto, did you prefer the Kiyomizu-dera Temple or the tea ceremony?
Do zwiedzania jest Tokio i Kyoto.
I really needed that energy from the tea for when we walked through the bamboo grove.
Musimy zaplanować cały tydzień tak, by zaliczyć jak najwięcej atrakcji i aktywności, których jest łącznie do wyboru 160.
And that was just the first 2 days. I would go back in a heartbeat.
Trzeba skrupulatnie wszystko sobie ogarnąć, by wycisnąć jak najwięcej.
Let's go to Japan, the drafting and tableau building game for 1 to 4 players.
A przy okazji karty przybliżą nam zabytki i ciekawostki z Japonii.
Players will build their travel plans before going on their vacations. Use your past experiences to score combos. Book activities on favorable days to earn rewards. Just be careful not to lose too much time riding trains. ありがとう。日本旅行を楽しんできてね。
Czy jest ktoś, kto nie zna Power Rangersów i nie szukał Zordona w swoim sedesie? Choć to kicz nie z tej ziemi, to Power Rangers i w Polsce zbudowali niemały fanbase. I co tu dużo mówić, sam nie jeden odcinek widziałem. Mighty Morphin Power Rangers Rita's Rewind wchodzi na nowe systemy w ten weekend niczym kopniak w kitowca. I robi to nadzwyczaj ciekawym stylu. Mamy tutaj głównie beat'em upa z możliwością grania w kilku graczy, ale i elementy z innych gatunków się tutaj znajdą, zobaczcie zresztą na filmiku. Na trailerze dzieje się sporo. Myślę, że jest to gra warta obczajenia, nawet jak się nie jest fanem.
Joining the party!
Saber-tooth tiger!
Tyrannosaurus! We need Megazord power now!
Pterodactyl!
That's enough out of you!
Bow to me, Rangers!
Na kroma, w zęby żelazem z rana jak śmietana. W końcu ktoś z sensem zabrał się za duchową kontynuację kultowego Barbariana. Na C64 zawitał Soiled Iron, gdzie jako twardki twardziel z mieczem w łapie będziemy się okładać na gołe klaty 1 versus 1. Saberman już machał mieczorem, gdy smarował drzemorem, więc gameplay wam i ja serwuję. Autor twierdzi, że można grać we dwóch i nawet mamy możliwość wyboru czegoś, co nazwał Quest Mode, co mnie bardzo intryguje. Kto wie, jeszcze trochę i może doczekamy się Soul Calibura na C64. Myślę, że nikt się nie obrazi, jak zapodam wam kolejnego indyka w Retro Newsach. Indyk z eksportu zowie się The Spirit of Samurai i wyszedł właśnie na peceta. Azjatyckie klimaty i mechanika a la Metroidvania w 2D. No kurde, jak tu o czymś takim nie wspomnieć. Feudalna Japonia miesza się z demonicznym szlachtowaniem. Klimat jak w kultowej serii Capcomu Onimusha, podlany sosem Soulsów i z dodatkiem Skull Monkeys. I to wszystko w nowej formie, w której autorzy wspominają m.in. inspiracje dziełami mistrza Beksińskiego. Będą też switaśne koteły, żeby młodsza widownia miała co lajkować. No, generalnie zapowiada się grubo.
Rozpoczęliśmy odcinek od Atari, to i skończmy na Atari. W minionym tygodniu odbyło się Silly Venture, czyli największy zlot fanów Atari w naszym kraju. Czy to XXL, czy Jaguar, tutaj wszystko kręci się wokół Atari. Gościem specjalnym był Adam Gilmore, znany m.in. z muzyki do Draconusa czy Zybexa. Na party prócz rozmów towarzyskich prezentowano oczywiście również prace konkursowe, których podobnie jak kategorii była masa. Grafiki, muzyka, dema i coś, na czym się skupimy na chwilę, czyli gry. Oto zwycięzcy w poszczególnych kategoriach, a po szczegóły odsyłam na oficjalny kanał Silly Venture. No i finito, mamy to. Kolejny tydzień za nami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w święta, czy nadal będzie o czym gadać i czy sobie przerwę wszyscy nie zrobią. Tym się jednak nie będziemy zamartwiać w tej chwili. Widzimy się w poniedziałek w szorcie i w piątek w 10 newsach w 10 minut. Cześć!